Witam. W dniu dzisiejszym zaprezentuję, w jaki sposób łączymy nowy model syreny solarnej W S R dwieście z centralą alarmową Tuya Smart P siedemdziesiąt cztery G czterysta trzydzieści trzy megahercy bądź P siedemdziesiąt cztery G LoRa. Otóż tak, syrena pod spodem, pod tą zaślepką tak silikonową, ma tutaj włącznik z boku, musimy przełączyć na on. Mamy trzy przyciski funkcyjne S jeden, S dwa, S trzy. S trzy służy do parowania, S jeden do zmiany dźwięku, S dwa do trybu pracy. S dwa do zmiany trybu pracy. Zajmiemy się w tym odcinku tak łączeniem syreny z centralą alarmową. W tym celu przy, przy, przyciskamy przycisk S trzy i trzymamy do momentu, aż wyda nam cztery pojedyncze dźwięki. cztery, puszczamy. Syrena została zresetowana. Wchodzimy teraz w centralę alarmową.
Proszę wpisać kod.
Syrena. Upewnij się, że syrena gotowa jest do parowania. W tym celu naciskamy krótko S trzy. Syrena miga. Naciskamy OK. Głośny pojedynczy dźwięk. Dodana, sparowana z centralą. Ale żeby otrzymywać to powiadomienie, musimy wejść w teczkę
Proszę wpisać kod.
i tutaj w alarmy i ustawić syrena alarm. Możemy też ustawić dźwięk syreny, tak? Bo jeżeli ustawimy sobie dźwięk syreny, to w momencie, kiedy mamy pilota, tak, będziemy uzbrajali, czy też,
Odliczanie czasu aktywacji systemu bezpieczeństwa.
tak, czy też rozbrajali.
Proszę wyjść. Dezaktywowany.
Jak widzimy, przy uzbrojeniu pojedynczy dźwięk, przy rozbrojeniu podwójny dźwięk. Jest to spowodowane tym, że mamy ustawiony właśnie dźwięk syreny.
Proszę wpisać kod.
A ten dźwięk syreny powoduje to, że każde uzbrojenie, rozbrojenie też sygnalizuje nam wtedy syrena solarna. Natomiast jeżeli wyłączymy ten dźwięk syreny, to wówczas przy takim uzbrajaniu, tak, czy rozbrajaniu nie będzie tego powiadomienia.
Odliczanie czasu aktywacji systemu dezaktywowany.
Tak, czyli wystarczy wyłączyć ten dźwięk syreny i wtedy syrena przy uzbrajaniu, rozbrajaniu nam nie wydaje żadnego dźwięku.
Proszę wpisać kod.
Natomiast syrena alarm musi być załączona, tak? Dlatego, że jak mamy załączone i wyzwolimy jakikolwiek alarm, no to nam wyjedzie.
Dezaktywowany.
Natomiast jeżeli sobie wejdziemy w ustawienia i wyłączymy syrenę alarm, tak?
Proszę wpisać kod.
No i wówczas
Dezaktywowany.
uzbroi-, wyzwolimy alarm S O S. No i widzimy, nie ma alarmu.
Dezaktywowany. Proszę wpisać kod.
Dlatego konieczne jest włączenie syreny alarm. I wtedy przy każdym wyzwolonym alarmie syrena będzie nam wysyłała też taką informację w postaci czy to dźwiękowo-świetlnej, czy też świetlnej, czy też dźwiękowej, bo taki tryb pracy możemy ustawić za pomocą przycisku S dwa. Ale o tym, jak taka syrena, tak ta obsługa przycisków S jeden, S dwa, S trzy dostępna jest w innym filmie, tak jaki został już udostępniony, jeżeli chodzi o konfigurację takiej syreny. Pozdrawiam, to wszystko w tym odcinku. Zapraszam na stronę w w w kropka alarmzone kropka p l. Tam można zakupić zarówno taki zestaw, jak i inne asortymenty, tak współpracujące zarówno z centralą alarmową, jak i z samą syreną solarną. Pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnym odcinku.